Dzień dobry, witam Was na kanale. Udało nam się wstrzelić w malutkie okienko ładnej pogody, dlatego wybraliśmy się do OBI na przegląd. Na wejściu do OBI powitały nas strelicje, były one w trzech rozmiarach. Była strelicja, która miała metr siedemdziesiąt sześć i te były dość drogie, jak na stan, w którym się znajdowały, miały dużo uszkodzeń mechanicznych. Tutaj już były przecenione po sto pięćdziesiąt dziewięć złotych z groszami i te były niższe, ale zdecydowanie te sadzonki były ładniejsze. Wszystkie ceny będziecie mieć na pasku, jak zwykle. Tam, gdzie nie miałam ceny, posiłkowałam się stroną, podawałam zakres w zależności od rozmiaru. Jechałam do OBI z dużym optymizmem, niestety rozczarowaliśmy się bardzo, ponieważ rośliny, które były w OBI, ani nas nie zaskoczyły, a powiem więcej, nawet powiedziałabym, że nie zmieniły się od momentu, kiedy byliśmy w OBI ostatni raz. Mam wrażenie, że oglądamy cały czas te same rośliny. Powiedziałabym, że w czerwcu OBI stoi palmami oraz strelicjami. Tych było najwięcej w przeróżnych rozmiarach, w różnych odmianach, także jeżeli chcecie palmę, no to zapraszam do OBI. I polecam skorzystać z promocji na metrową arekę, ponieważ one były po osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc całkiem atrakcyjna cena, a sadzonki widać, że świeże, dopiero przyjechały, bo bardzo ładne. Od jakiegoś czasu szukam oplątw, natomiast zależało mi na tych oplątwach takich, wiecie, w muszelkach zwisających, a spotkałam takie oto przyklejone do drewienek. Nie do końca mnie one przekonywały i były dość drogie, więc nie skusiłam się. Przyznam, że tym razem nagrałam dość dużo kaktusów i sukulentów. Tutaj myślałam o tej euforbii, czy jej nie wziąć, ale odpuściłam, ponieważ teraz mam nową euforbię, którą kupiłam w dość dużej promocji. Pokażę Wam ją w kolejnym filmie i chcę zobaczyć, jak się dogadam z tą rośliną i czy będzie mi z nią po prostu po drodze, bo do tej pory byłam dość kiepska w roślinach takich sukulentnych.
Jeżeli ktoś się zna, to proszę o cynk w komentarzu, co to za euforbia. Była przepiękna i ogromna, no ale cena też była do niej odpowiednio dopasowana. Tutaj miks kaktusów, one nie były zbyt wielkie, ale całkiem ładne. Półka kolekcjonerska bardzo mnie rozczarowała. Tutaj najmniej zmian, monstery, które tutaj stoją już no, od listopada, kiedy nagrywałam dla Was pierwszy film na tym kanale. Niewiele się tu zmieniło, jedyne co było warte nagrania to ta alokazja, to również ten apobalis. Natomiast poza tym naprawdę niewiele się zmieniło i to, co się nie zmieniło, to to, że rośliny są uszkodzone, podgnite, podsuszone, no, no nie wyglądają najlepiej, jeżeli wziąć pod uwagę ich cenę. Monsterki Thai po osiemdziesiąt dziewięć złotych te mniejsze i ponad dwieście pięćdziesiąt te większe. Bardzo ładnie wybarwione. Jeszcze z półki kolekcjonerskiej bardzo ładne były te alokazje, natomiast cena nie zachwycała sto pięć złotych. One były chyba dużo tańsze na festiwalach roślin. Tutaj roślinka, na którą ja, ja się kiedyś skusiłam, czyli Monstera Adansonii Mint. Jak na ich stan, no to, no to nie tak niezbyt atrakcyjna cena. Mały miks anturiów. Tutaj widzicie, że paletka już była wymieciona, wybór nie był już zbyt wielki, ale daję znać, że były. Starce Rowleya po osiemnaście złotych z groszami, dość małe, to są takie miniaturki, bym powiedziała, w porównaniu z Biedronką, no to ta cena nie porywała. Szeflerki mini po trzynaście złotych. Tutaj e, trawa Juncus, ona była bardzo ładna, nawet myślałam, czy się na nie skusić, ale potem pomyślałam, że nie chcę tutaj kotów zachęcać do gryzienia. I syngonia po niecałe trzynaście złotych miks, również maluszki. A na dole taka bardziej już zwyklaczkowa półka, czyli monsterki oraz zielistki. Oraz takie troszkę wepchnięte w kąt sanse. Według strony kosztowały dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Przeurocze były te bananowce karłowate. Takie dość wyrośnięte sadzonki jak na tak małą doniczkę. Ładnie błyszczały, widać, że to była świeża dostawa, że niedawno przyjechały.
Tutaj mamy zapomnianą półkę z hojami. Zobaczcie, one wszystkie są już bardzo brudne. Widać, że stoją i stoją i chętnych na nie nie ma. Co prawda były to duże sadzonki, były one po czterdzieści złotych, więc nie, sami ocencie, czy warto, ale one nie były jakieś zachwycające, powiem Wam. Takie okej, powiedziałabym. Tutaj te śmieszne baobabki. Nie jestem fanką tych roślin, ale jeżeli ktoś szuka, no to w OBI są. Małe begonie po niecałe jedenaście złotych. Na pewno były nowe i świeże i dopiero przyjechały. Tutaj mnie rozczulił Philodendron Red Sun, natomiast wydaje mi się, że ta sadzonka jak na, na ten rozmiar jest troszkę droga. Wydaje mi się, że były one niedawno w Biedronce w dużym rozmiarze. Paproć hawajska niedawno się pojawiła, ale jakaś taka ta sadzonka biedna, bym powiedziała. Tutaj nagrałam dla Was coś bardzo smutnego. Jest to Philodendron Paraiso Verde, który jak włączycie mój pierwszy film z OBI i pierwszy film na tym kanale, to zobaczycie, że on był piękny, ogromny, majestatyczny, zachwycał przy wejściu do OBI, przeceniony na dwieście pięćdziesiąt cztery złote. Myślę, że, że jest skazany na porażkę, bo nie sądzę, żeby ktoś wydał tak duże pieniądze za roślinę w tym stanie. W zasadzie nie było jednego ładnego liścia już na nim. Bardzo ładne aglaonemy, to były w miksie, też widać, że, że świeże, że dopiero przyjechały. Tutaj Michael wyspotował w OBI miks filodendronów, który przyjechał do OBI na świeżo. Wszystkie, zobaczcie, jakie są błyszczące, piękne, duże. Natomiast nie jestem pewna, czy wszystkie były w tej cenie trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt, bo widzę na stronie, że Pink Princess były w innych cenach. No i najbardziej zachwycająca na ten moment roślina z OBI to Philodendron Pink Birkin. Cena się nie zmieniła, nadal sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Spójrzcie na ten cały różowy liść. Przeboski.
A tutaj mamy skrzydło kwiaty w różnych rozmiarach i różnych cenach. Dość wysokie ceny. Uważam, że w Biedronce czy w innych sklepach można dużo częściej trafić podobny rozmiar w dużo niższej cenie. Ogromna alokazja, która zachwycała. Ona była nazwana alokazja Mix, natomiast żadnej innej alokazji tego rozmiaru nie widzieliśmy. Wydaje mi się, że to jest Regal Shield, ale poprawcie mi, jeżeli się mylę. Jedną z ciekawszych rzeczy były mini filodendrony. Były one po dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Próbowaliśmy go zidentyfikować. Wydaje nam się, że jest to miniaturka Ring of Fire. Jeżeli jest to Ring of Fire, no to w Biedronce przed chwilą dosłownie były dużo większe, w dużo lepszej cenie i w dużo lepszym stanie. Mini hoje i tutaj przyznam Wam się, że kupiłam sobie hoję. Kupiłam sobie kolejną Matyldę, mimo że już ją mam, ale ona mi bardzo ładnie rośnie. I były takie już duże sadzonki, wyrośnięte, z takimi długimi wąsami, więc stwierdziłam, że czemu nie. Tutaj ciąg dalszy tych hoi w miksie. Tutaj już widać, że to starsza dostawa, bo były dość brudne. Miks fitonii, jeżeli szukacie do lasu w szkle, no to w Obi był bardzo duży wybór w różnych kolorach. Pamiętajcie, że to roślinka, która nie znosi wilgoci, więc trzeba pamiętać o regularnym, regularnym podlewaniu. A jeżeli nawet zapomnicie i po prostu ona troszkę Wam klapnie, to wystarczy ją podlać i na pewno odbije. Jeżeli chodzi o osłonki, no to nie mogę Wam powiedzieć, że było dużo nowości. Cały czas mam wrażenie, że oglądamy z Michaelem to samo, jak idziemy do Obi. Więc pokazałam Wam te, które albo mi się podobają, albo wydaje mi się, że są nowe i jeszcze ich nie nagrywałam. Między innymi te tutaj z tymi wzorkami wyżłobionymi. Ładne były również te tutaj, pomarańczowe i różowe. Te były wyjątkowo interesujące. Powiem Wam szczerze, że nagrałam je tylko dlatego, żeby dotknąć tej faktury tego, mm, tych kryształków, ale no osobiście nie są w moim guście. I jeżeli szukacie osłonek glinianych, no to był całkiem spory wybór w najróżniejszych rozmiarach. Te tutaj wydają mi się, że są no, wydawało mi się, że są nowe, natomiast no to też takie, powiedziałabym właśnie biedronkowe, takie te defaultowe, które macie z roślinami często w Biedronce. Te podobały się Michaelowi, zostałam zagoniona, żeby je nagrać. Czarne, takie dość proste, myślałam, że są ceramiczne, ale jednak chyba tworzywo. I tutaj też żłobione po prawej bardzo mi się podobały, więc też nagrałam.
Dajcie znać, jak sytuacja w Waszych OBI, czy warto się wybierać, czy tylko moje OBI jest tak słabe, że ten asortyment niewiele się zmienia. Zapraszam Was na social media, do komentowania, do subowania, do zostawiania komentarzy, do dyskusji. I na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia.